Święta to takie prawdziwe kredytowe żniwa dla banków. Większość Polaków wtedy interesuje się kredytami gotówkowymi. Statystyki pokazują, że czasami nawet i czterdzieści procent rocznego obrotu banków z tytułu kredytów gotówkowych to właśnie kredyty przedświąteczne. Zresztą wszyscy to widzimy, bo tych reklam różnego rodzaju produktów finansowych przed świętami jest bardzo dużo. Taka zasada, którą często powtarzamy, jest taka, że powinniśmy zawsze chodzić po bankach i sprawdzać, i sprawdzać oferty różnych banków, żeby wybrać tą najlepszą z ofert. Problem jest tylko taki, że ponieważ te oferty są właśnie zindywidualizowane i za każdym razem bank pyta o nas w Biurze Informacji Kredytowej, to może się okazać, że, że te kolejne banki, do których będziemy szli, mogą uznać, że po prostu za bardzo interesujemy się, się kredytami i często bankowcy stosują taką zasadę, że jeżeli widzą w Biurze Informacji Kredytowej trzy, czasami pięć, czy może siedem zapytań o różne kredyty, to blokują nam możliwość uzyskania kolejnego kredytu. Zatem okazuje się, że to nie jest najlepsza strategia, żeby chodzić po bankach i pytać, a, przy, a przynajmniej jeśli chodzimy po bankach, to nie powinniśmy za każdym razem podawać tych naszych swoich danych i nie pozwalać na to, żeby bank sprawdzał nas w Biurze Informacji Kredytowej, bo może się okazać, że możemy trafić właśnie na taką blokadę i jeżeli chodzimy przed Bożym Narodzeniem w poszukiwaniu kredytu, to może się okazać, że do Wielkanocy czy nawet dłużej możemy nie mieć możliwości takiego kredytu dostać. Zatem lepiej iść na przykład do doradcy finansowego, który wybierze dla nas jedną ofertę, no i wtedy już do tego jednego banku skieruje zapytanie o kredyt i tylko jedno takie zapytanie, najczęściej skuteczne, po-, pozwoli nam uzyskać taki kredyt, jaki chcemy.